Zróbmy tęczę raz, dwa, trzy. Niech na niebie pięknie lśni. Wszyscy się radują dziś w świecie jednorożców. Dobrą księżniczkę mamy tu w kryształowym zamczysku, wśród szczęśliwych kucyków w świecie jednorożców. Barwy na niebie błyszczą dla ciebie. Z jedną tęczą już gotową razem bierzmy się za nową. Zróbmy nową raz, dwa, trzy. Niech na niebie pięknie lśni. Wszyscy się radują dziś w świecie jednorożców. Kto wyjedzie stąd? Nie ja, jeśli zwe się bajeczka. Przecież tutaj jest mój dom w świecie jednorożców. Barwy na niebie błyszczą dla ciebie. Gdy zbledną, to w mig nad głową znów będą lśnić. Robimy tęczę raz, dwa, trzy. Niech na niebie pięknie lśni. Wszyscy się radują dziś w świecie jednorożców. Dziś się cieszy każdy, kto radość wielką czerpie stąd, że na zawsze znalazł dom w świecie jednorożców. Gdy już mamy pierwszą tęczę, wszystko jest takie piękne, kochane. Obiecuję, że póki jestem księżniczką, tęcza będzie co dzień i co dzień piękniejsza. W świecie jednorożców.